Katarzyna Stoparczyk była osobą, która potrafiła wnieść radość i mądrość w życie wielu, nie tylko dorosłych, lecz także dzieci. Jej niezapomniane programy takie jak Dzieci wiedzą lepiej pokazały, jak ważne jest zrozumienie i nawiązanie relacji z młodym pokoleniem. Niestety, tragiczne wydarzenia w Jeżowem na Podkarpaciu przyniosły ogromny smutek nie tylko jej bliskim, ale również całemu środowisku medialnemu w Polsce. W wyniku wypadku drogowego, do którego doszło, życie straciły dwie osoby, a wśród nich była niezwykła dziennikarka. Obie ofiary, mężczyzna i kobieta, mieli około czterdziestu pięciu lat. Dodatkowo w wypadku ucierpiały jeszcze trzy inne osoby. Jedna z nich wymagała pilnej interwencji medycznej i została przetransportowana helikopterem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, natomiast inne były transportowane karetką. Rzecznik prasowy komendanta Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Nisku, Ireneusz Szewczyk, potwierdził wszystkie te informacje dla stacji telewizyjnej T V N dwadzieścia cztery. Z relacji medialnych wynika, że w trakcie zderzenia, w którym uczestniczyły dwa pojazdy marki Skoda, Stoparczyk była pasażerką. Kierowcą był mężczyzna w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Po zajściu służby podjęły działania mające na celu zabezpieczenie śladów na miejscu wypadku. Przykładowo pobrano krew od kierowców oraz innych poszkodowanych, którym stan zdrowia na to pozwalał. Wstępne testy nie wykazały obecności alkoholu, co potwierdził prokurator Walkowicz, a dalsze analizy będą prowadzone w nadchodzących dniach. Zaledwie kilka dni przed tym tragicznym wypadkiem Katarzyna Stoparczyk planowała wydać książkę poświęconą życiu wielkiego aktora Stanisława Tyma. Publikacja nosi tytuł Tym, człowiek szczery na trzy litery i miała swoją premierę w listopadzie. W tej książce można znaleźć głębokie refleksje, które w obliczu obecnej sytuacji nabierają szczególnego znaczenia. Żaden człowiek nie chce umrzeć, ale tak rzadko się zdarza to, co człowiek chce. Te słowa, które napisała Stoparczyk, poruszają serca. W pożegnalnym wpisie, zamieszczonym przez wydawnictwo, znalazły się słowa uznania. Wczoraj wspólnie snuliśmy plany, wzruszaliśmy się i śmialiśmy, wspominając Stanisława Tyma, a od dziś będziemy wspominać również ją, Kasię. Jej ciepło, uważność i obecność zostaną z nami na zawsze. Rodzinie i bliskim składamy najszczersze wyrazy współczucia, czytamy na oficjalnym profilu wydawnictwa na Facebooku. Katarzyna Stoparczyk pozostanie w pamięci wielu ludzi jako osoba pełna pasji, zaangażowania i miłości do drugiego człowieka. Jej odejście jest nie tylko stratą dla bliskich, ale cios w całe środowisko dziennikarskie i dla tych, którzy czerpali inspirację z jej pracy. Słowa, które przekazywała, będą żyły w sercach tych, którzy mieli szczęście ją poznać.